Chcesz przenieść swoją stronę w WebWave na wyższy poziom? Dzięki elementowi H T M L, C S S i JavaScript możesz dodać dowolną zewnętrzną integrację, by jeszcze bardziej ulepszyć swoją stronę. Zanim zaczniemy, wyjaśnijmy dwie kluczowe role. Twórca i użytkownik. Twórca to osoba, która dostarcza niestandardowy kod, a użytkownik to osoba, która go implementuje w kreatorze WebWave. W zakładce Panel ustawień znajdziesz dwie opcje: strona lub podstrona. Obie mają zakładkę Więcej ustawień, ale wpływają na Twoją witrynę w różny sposób. Jeśli dodasz kod w stronie, będzie on obowiązywał w całej witrynie. Jeśli dodasz go za to na podstronie, kod będzie dotyczył tylko tej konkretnej podstrony. Dodanie kodu do sekcji body działa jak każdy inny element w Twojej witrynie. Zacznij od dodania elementu kod niestandardowy z panelu dodawania elementów. Po dodaniu elementu kliknij go dwukrotnie, aby otworzyć edytor. Wklej żądany kod i zapisz go, klikając Zmień kod. W panelu ustawień można znaleźć ustawienia elementu H T M L. To właśnie tam ustawimy dostosowanie wysokości do zawartości oraz wklejenie kodu po załadowaniu strony. Włączona opcja ładuje kod asynchronicznie, czyli po załadowaniu reszty elementów, poprawiając tym samym wydajność strony. W WebWave konsultanci obsługujący klienta nie są programistami, są specjalistami w korzystaniu z kreatora stron. Jeśli kod, który dodasz, nie działa zgodnie z oczekiwaniami, skontaktuj się z twórcą kodu, aby uzyskać pomoc. Pamiętaj, że w kreatorze WebWave nie możesz bezpośrednio sprawdzić, czy kod działa. Musisz opublikować swoją stronę i przetestować element, otwierając stronę w internecie. Używając H T M L, C S S i JavaScript, możliwości są nieograniczone. Przejmij kontrolę nad projektem i funkcjonalnością swojej witryny i spraw, aby była naprawdę Twoja dzięki WebWave.